Witajcie kochani, ja jestem mister Krycha i mój drogi widzu, zapraszam cię dzisiaj na kulinarną podróż na Orlen, gdzie przetestujemy pizzę za dziesięć złotych. Sprawdzimy, zmierzymy, jak ona wygląda, jak ona smakuje, czy rzeczywiście jest taka fajna, jest taka przyjemna i czy dziesięć złotych wystarczy, aby przyjemnie najeść się w trasie. Coś niesamowitego, coś wspaniałego dzisiaj przed wami, tak więc jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz, koniecznie kliknij w przycisk subskrybuj, a następnie w symbol dzwoneczka, tak żeby być na bieżąco z takimi materiałami na temat nowości kulinarnych na stacjach benzynowych i sieciowych fast foodach. A ja już teraz bez zbędnego gadania zapraszam na Orlen. No i jesteśmy już na miejscu, jedna ze stacji Orlen i w dłoni, w ręce trzymam pizzę, za którą, uwaga, zapłaciłem dokładnie siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dlaczego nie zapłaciłem dziesięć złotych? Otóż dziesięć złotych jest tylko w momencie, kiedy zatankujemy za co najmniej sto złotych na stacji Orlen, jak również okażemy kartę Witaj lub aplikację mobilną. Ja takiej aplikacji i karty nie miałem, jak również nie zatankowałem i taką pizzę nabyłem w cenie regularnej siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale każdy, kto zatankuje, może taką pizzę nabyć za dziesięć złotych. Doskonała pizza z dużą ilością składników na pysznym cieście. Tak brzmi napis na kartonowym, eleganckim opakowaniu. A jak w środku, moi drodzy, słuchajcie, przekonajmy się. Wybraliśmy capricciosę, ser, szynka, pieczarki. Była też do wyboru pepperoni, jak również cztery sery. Uwaga, moi drodzy, pokazuję. Wow! Wow, pyszna pizza z dużą ilością składników. No tak, no tak, zmierzmy, sprawdźmy, jaką temperaturę ma, nasza, ma nasze zamówienie. Ja już wam tutaj pokazuję. No, mamy ponad sześćdziesiąt stopni, to jest ok, acz mogłoby być więcej. Natomiast średnica, średnica tej pizzy dwadzieścia siedem i pół, dwadzieścia osiem centymetrów niespełna. Ta pizza ma. Składniki tutaj widoczne, pieczarki, szynka. Szynka sprawia wrażenie takiej konserwówki, takiej przeciętnej. Nie można tutaj mówić o żadnej włoskiej szynce gotowanej cotto, oczywiście, czy o szynce parmeńskiej. Tak więc tutaj, no, przeciętnie, przeciętnie zwykła pizza. Brzegi cienkie, chrupiące, ciasto. Ciasto od spodu w miarę dobrze przypieczone, tak więc mamy tutaj do czynienia z miarę dobrze dopieczoną pizzą.
Wygląda średnio, nie oszukujmy się, wygląda ta pizza średnio. Oglądacie ją na przebitkach. Z jednej strony, czego spodziewać się więcej na stacji benzynowej? Najważniejsza rzecz, spróbujmy. Spróbujmy pizzy, która była już gotowa. Pani nie nakładała żadnych składników na tą pizzę. Została ona po prostu wyjęta z zamrażarki, z lodówki, ze chłodni i od razu wstawiona do pieca i przyrządzona. Nikt tych pizz na miejscu nie przyrządza, po prostu przygotowaną pizzę wkłada się, moi drodzy, bezpośrednio do pieca i wypieka. Spróbujmy cienkiego ciasta, sprawdźmy, jak to wygląda. Dostaliśmy też sosik, ale o nim za chwilę. Uwaga, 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 próbujemy. Kontrolę nad kubkami smakowymi przejmuje przede wszystkim ten podkład pomidorowy, który jest na naszej pizzy. Doprawiony bardzo fajnie, przyjemnie, tak ziołowo. On jest naprawdę ok, ale on zaczyna dominować. On tutaj przejmuje całkowitą kontrolę nad kubkami smakowymi. W tle potem pieczarki. Pieczarki, które szału nie robią, nie oszukujmy się. Te pieczarki nie wyglądają jakoś rewelacyjnie, są strasznie niechlujnie na tej pizzy rzucone. Strasznie tak niesymetrycznie to wszystko jest rozmieszczone. Szynka również. Są miejsca, gdzie tej szynki jest dużo, a są kawałki, gdzie tej szynki praktycznie nie ma wcale. Ciasto, ciasto cienkie, przyjemne, jak na gotowca ze stacji benzynowej. Jest ok, ciasto nie opada, trzyma się ładnie, twardo, sztywno stoi to ciasto. Zapytano mnie o wybór sosu. Wybrałem sos czosnkowy, sos z Fanexu. Zobaczymy, zweryfikujemy. Dosyć gęsty, dosyć taki zawodnik. Mhm, mhm. No, czysty Fanex z butli. Mm. Mm. Natomiast co do całokształtu, rozliczmy się tak jak należy. Słuchajcie, przeciętniak, przeciętniak, szynka, która jest tutaj, ja bym powiedział nawet, że jest słaba. Jest taka, no, dla mnie, nie. Pizza jako całokształt w porównaniu do jakiejś pizzerii wypada blado, wypada słabo. Natomiast oceniamy produkt, który jest serwowany w trasie na szybko. Czas oczekiwania za taką pizzą to około pięciu minut. Jest bardzo duży problem z dostępnością tego typu pizz. Szukaliśmy długo, jeździliśmy długo, tak więc już wcześniej na YouTubie Sadam nagrał film, gdzie pokazywał pizzę pepperoni i ona wyglądała w mojej opinii znacznie lepiej niż ta, która tutaj jest capricciosa. Jest przeciętna, jest średnia, jest, można powiedzieć, jak na gotowca poprawna, ale nie zrobiła szału. Tak jak ją widzicie, tak ona smakuje. Nic powalającego. dziesięć złotych, z drugiej strony to też nie jest duży pieniądz, więc nie oczekujmy też zbyt wiele. Podsumowując, Orlen i pizza z sosem z butli. Cóż, na szybko w trasie, jak najbardziej poprawnie, acz szału nie zrobiła. Jest to przeciętniak, jest to średniak. Sos pomidorowy na plus, brzegi na plus, natomiast szynka i pieczarki, a, powiedziałbym delikatnie średniawo. No cóż, ja dzisiaj wystawiam ocenę w skali takiej marketowej gotowców. E, Myślę tutaj, że ta pięć z plusem takie na dziesięć, pięć i pół na dziesięć mogę dać. Jest to przeciętniak, jest to średniak, ma swoje plusy, natomiast nie powaliła, szału nie zrobiła. Natomiast wy możecie na naszej grupie Bojownicy Krychy na Facebooku się pochwalić, czy akurat taka pizza wam smakowała, jak wyglądała. Moi drodzy, zapraszam serdecznie, będzie bardzo, bardzo miło, jeżeli tam wejdziecie. Link w przypiętym komentarzu, opisie filmu, Instagram mrkryha. Też dzięki niemu wiedzieliście pierwsi, że dzisiaj byłem na Orlenie i testowałem pizzę z Orlenu za dziesięć złotych, za którą zapłaciłem, uwaga, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czego nie ukrywam i już mówiłem to na początku filmu. A teraz dziękując za fajną recenzję, trzymajcie się cieplutko do następnego epizodu szalonych naszych testów. Ekran końcowy. Puk, puk, kto tam? Pusty karton po pizzy. E, smakowało czy nie smakowało, Krycha? Wypieszczone czy nie wypieszczone? E, za kierownicą tutaj umieszczone. Słuchajcie, średniak, poprawny, niewypieszczony, do granic możliwości nierówno ułożony. E, taki, taki po prostu wygibasek, zawijasek na stacji położony, w, na, w lodówce ukryty i, i, i po prostu wchodzisz i pytasz, czy, czy są pizze i jak chcesz, to kup, jak nie chcesz, nie kupuj. E, taki średniak, szału nie, lepiej jak pójdziesz do pizzerii i kupisz prawdziwą pizzę, ale jak jesteś w trasie, nie masz pizzerii, to kup i przekonaj się sam. Moi drodzy, nad moją głową przycisk do subskrypcji, po boku dwie poprzednie produkcje. Tutaj halo, zobacz sobie na przykład metalowy kubełek z K F C, fajna produkcja, zobacz, przyjrzyj się, jak to wygląda, a my teraz spadamy i jedziemy kręcić następny materiał. Pokażemy wam kolejną fajną nowość, może jakieś wyzwanie?